Dzisiaj w odcinku niezła laleczka, czyli Renault Laguna trzeciej generacji w wersji coupé. Sprawdzimy, jak prowadzi się i jak wciska w fotel to 3-litrowe V6. Czy wszystkie Laguny były takie ładne jak ta? Które silniki warto mieć na uwadze przy zakupie? Dzisiaj z naszymi kamerami odwiedziliśmy Wrocław, a auto otrzymaliśmy na testy od Kuby. Laguna trzeciej generacji to przedstawiciel niegdyś bardzo popularnego segmentu D. Dzisiaj ten samochód możemy kupić za niecałe 10 tysięcy złotych. Oczywiście, jeżeli zamarzy nam się wersja GT albo coupe, do kieszeni trzeba sięgnąć o wiele głębiej, bo to nawet kwoty rzędu 40 tysięcy złotych. Oczywiście na ceny wpływ mają, czy auto jest i po którym liftingu, ale najszerszy wybór będziemy mieli, dysponując kwotą 15-20 tysięcy. Ten projekt coupe jest niesamowity. Co prawda inne wersje nadwozia nie są już tak urodziwe, ale dziś skupimy się konkretnie na tym egzemplarzu, które mamy na planie. Przód skojarzył mi się z Hyundaiem S Coupe, natomiast kupeta od Renault jest chyba bardziej charakterna. Projekt to ciekawy miks obłości z ostrymi kształtami. Zaokrąglony zderzak ładnie współgra stylistycznie z lampami, które mocno zachodzą na nadkole. Uwagę na pewno przykuwa gigantyczny wlot powietrza w zderzaku. Maska długa, z centralnym przetłoczeniem. Z boku chromowane akcenty przy oknach i dwa przetłoczenia na karoserii. Linia dachu schodzi ku tyłowi powolutku, ale może sobie na to pozwolić, bo długość coupe od liftbacka różni jedynie 5 cm. Tył został okrzyknięty francuską wersją Astona Martina, natomiast moje pierwsze skojarzenie to Mercedes. Tak czy siak jest dobrze, a pracują na to m.in. eleganckie wąskie lampy z ciekawą sygnaturą. Ogólnie ta pupka jest optycznie dość wąska i ze świetnym podciągnięciem klapy ku górze. Trzecia Laguna produkowana była od 2007 do 2015 roku. Liftingi były dwa, w 2009 i 2012 i Francuzi ładnie nazwali to faza druga i faza trzecia. Przyznajcie, brzmi jak jakiś kryptonim operacji wojskowej. Nadwozia do wyboru były trzy. To liftback, kombi, które było wyraźnie dłuższe i taki jak dzisiaj testujemy, czyli coupe. Co ciekawe, przynajmniej na razie nie pojawiła się na rynku kolejna generacja Laguny, a ją na rynku zastąpił Talizman. Tak jak spodobał mi się projekt karoserii, tak śmiało mogę powiedzieć, że we wnętrzu kolejne pozytywne zaskoczenie, bo wiadomo, że w Renault bywa z tym raczej różnie, ale tu wnętrze jest naprawdę fajne. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że nawet elegancja Francja. Co prawda nie znajdziemy tu prestiżowo wyglądającego drewna czy piano black, może i lepiej, ale srebrne wstawki, jasna skóra i przyzwoicie wyglądające plastiki dźwigają ciężar tego projektu. W oko wpada panel sterowania z takim joystickiem i obsługujemy nim nawigację oraz połączenia telefoniczne. Co prawda ta ilość przycisków może nieco przytłaczać, ale sama obsługa jest bardzo intuicyjna. Panel klimatyzacji malutki, ale funkcjonalny. Klima dwustrefowa, obok miejsce na kartę dostępową, ale spokojnie, nie musimy jej tutaj wkładać, jest keyless, czyli system bezkluczykowy.
Lewarek skrzyni biegów jest ostentacyjnie wielki i według mnie spokojnie mógłby być połowę mniejszy. Przestrzenie użytkowe to zamykany schowek przed pasażerem, schowek na konsoli środkowej, wysuwany uchwyt na kubeczek, schowki w drzwiach i w podłokietniku i tutaj znajdziemy też złącza audio typu cinch i gniazdo 12 V. Kierownica masywna, dobrze leży w dłoniach, fajnie ścięta u dołu, posiada regulację w dwóch płaszczyznach i jest to całkiem spora regulacja. Umieszczono na niej przyciski do obsługi tempomatu. Jak to w Renault klasycznie, po prawej stronie tutaj nieco ukryty, przynajmniej z perspektywy kierowcy, panel do zarządzania multimediami. Zegary proste w formie, co docenia wielu kierowców. Czterokrągłe wskaźniki oraz monochromatyczny ekran komputera pokładowego. Fotele skórzane i podgrzewane. Wygodne, z niezłym trzymaniem bocznym i posiadające regulację elektryczną. Jeżeli chodzi o miejsce w kabinie, to moje pierwsze wrażenie jest takie, że siedzi się trochę jak na taborecie i pierwszy odruch był taki, że szukałem, gdzie obniża się fotel. A to w tej chwili, co widzicie, to już jest maksymalnie opuszczony fotel. Producent wsiadł tutaj i ogólnie nie narzekał na brak miejsca, poza tym nad głową, bo tutaj już ledwo wcisnął dwa palce. Tutaj średnio. Przebieg naszego egzemplarza to nieco ponad 263 tysiące kilometrów i w zasadzie jedyne ślady zużycia w kabinie, jakie znalazłem, to jest ta popękana skóra na fotelach. Poza tym auto w niemal idealnym stanie. Brawo! Zanim wskoczę na kanapę w drugim rzędzie, fajna sprawa. Fotel elektryczny jedzie sobie sam do przodu, natomiast jest też niefajna sprawa, to otwór, <laughs> nazwijmy to załadunkowy dla pasażerów, którzy mają tu podróżować, jest bardzo mało miejsca i to nie jedyny mały otwór w tym samochodzie, ale o tym niebawem. Fotelik wraca na swoje miejsce. No i co z tego, że kanapa wygodna, skoro zaprojektowana tylko na dwie osoby i to na bardzo malutkie dwie osoby, bo ja przy wzroście 1,73 m <laughs> już pomponem tutaj szoruję po dachu. Na kolana no mam chyba niezbędne minimum, natomiast już fotel przy tym ustawieniu, jak tam siedziałem, najechał mi na stopy. Tutaj to totalnie nie ma miejsca, to jest największy chyba minus tego samochodu. Producent nie zmieścił się tutaj, próbował, ale no po prostu nie. Są też plusy. To podłokietnik, w którym znajdziemy miejsce na kubeczek. Są nawiewy, jest mała tutaj skrytka, jest gniazdo zapalniczki, podłokietniki w boczkach i konkretne nagłośnienie. To miłe ze strony Renault, że pamiętał o komforcie i fajnych warunkach do podróży dla pasażerów na tej kanapie. Niemiło, że zapomnieli o przestrzeni dla nich. Pojemność bagażnika to 423 litry, natomiast w liftbacku jest to 462, a w wersji kombi to 508 litrów, czyli zobaczcie, jak niewiele tracimy na praktyczności w przypadku naszej kupety.
Zestaw walizek no nie wszedł cały, niestety nie zmieściły się i prawdopodobnie przeszkodził tutaj ten radiator systemu nagłośnienia. Uważam, że on jest zamontowany w bardzo nieprzemyślanym miejscu. To, na co jeszcze muszę ponarzekać, to wąski otwór załadunkowy bagażnika i to jest ten drugi wąski otwór w tym samochodzie, o którym już zajawiłem. Co mamy w środku? Przyciski do składania foteli, pod podłogą akumulator z takiej zmyślnej konstrukcji i zestaw naprawczy. Słuchajcie, auto mamy francuskie, a układ kierowniczy precyzyjny niczym szwajcarski scyzoryk. Wiecie, po francuskim rodowodzie tego Grand Tourera spodziewałem się, że tu będzie bardziej kanapowo, a tutaj mamy świetnie prowadzący się samochód i to mimo sporej nadwagi i ciężkiego przodu. Jestem miło zaskoczony. Bardzo duży plus tego wozu. Ważną informacją jest też to, że jest to wersja 4 Control, a więc mamy tu skrętną tylną oś. Do 60 km na godzinę ta oś tylna skręca się przeciwnie do przedniej, a powyżej 60 w tą samą stronę, co poprawia oczywiście właściwości jezdne. Dzisiaj testuję auto z 2009 roku w wersji NAI, przynajmniej jeżeli chodzi o diesla, bo to 3-litrowe V6 pod maską, generujące seryjnie 235 koni mechanicznych. Natomiast właściciel przyznał nam się, że ten egzemplarz ma delikatną modyfikację pod tytułem chip tuning i aktualna moc tego wozu to 260 koni. Osiągi naszej Laguny bardziej niż przyzwoite. Seryjne przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę tego wozu to 7,3 sekundy, a prędkość maksymalna to 240 km na godzinę. Kuba przyznaje, jedzie to naprawdę zacnie i przy okazji dziękuję za udostępnienie auta na testy, a Wam, widzowie, przypominam, że Wasz samochód również ma szansę pojawić się na naszym kanale. Wystarczy, że wyślecie do nas maila widocznego teraz na ekranie, a być może przyjadę do Was z kamerami i przetestujemy Wasz wóz. Bądźcie jak Kuba, zgłoście się. Czas na test dynamiki, czyli przyspieszenie od 60 do 90 na godzinę. Nasza symulacja wyprzedzania. Jesteśmy rozpędzeni do 60 na godzinę. Jedyne, co mogę zrobić, to wcisnąć gaz do oporu, bo skrzynia automatyczna. Sprawdźmy to. No, długo to nie zajęło, powiem tak. Wynik to... Ojej, ale dziury się zaczęły. 3,2 sekundy. Nieźle. W kwestii bezpieczeństwa trzeba przyznać, że Renault od dawna dobrze radzi sobie na tym polu i w testach zderzeniowych Euro NCAP. Tutaj żadnego negatywnego zaskoczenia, komplet 5 gwiazdek. Czas na test wygłuszenia kabiny. Moje odczucia, jeżeli chodzi o ten aspekt, jest bardzo pozytywne. Niemal nie słychać diesla pracującego pod maską. Jestem więc dobrej myśli, że decybelomierz, który jest jak zwykle ze mną, wskaże dobre wartości. 90 km na godzinę i mierzymy.
I mamy wynik 66 decybeli. Wynik przy 140 km na godzinę, czyli ten pomiar autostradowy widzicie teraz na ekranie. Równie miłe zaskoczenie spotkało mnie podczas testu zużycia paliwa. Jak na moc oraz to, że mamy do czynienia z V6 w automacie, to uważam, że wynik z prób 90, 140 oraz z jazdy po mieście jest naprawdę racjonalny. Te wyniki widzicie teraz na ekranie. Czas na silniki. Dostajemy ich naprawdę ciekawy przekrój i co ważne, nie ma tutaj złego wyboru. To jest już czas aliansu Renault z Nissanem, czyli wynik francusko-japońskiej myśli technicznej. Sama gama silników stosowanych w wersji coupe oczywiście jest węższa, za to lądowały tutaj same fajne jednostki. Na początek silniki benzynowe, wszystkie z wielopunktowym wtryskiem paliwa i oprócz jednego wyjątku mają 4 cylindry w rzędzie. Wolno ssące 1.6 i 2.0 generują odpowiednio 110 i 140 koni, dwulitrówka z turbo to już moc 170 lub 204 koni mechanicznych, a jedyna V6 to pojemność 3,5 litra i moc 238-240 koni. Diesle to jedno V6 i reszta to silniki R4, wszystkie jednostki z Common Rail. R4 mają pojemność 1.5 lub 2.0, a moc od 110 do 178 koni mechanicznych. Jedyne V6 to te, którym dzisiaj się poruszam i ono ma pojemność 3 litrów i seryjnie 235 koni. Jak widzicie, gama silnikowa daje nam wybór od ekonomii do pewnego rodzaju elitarności, co szczególnie chwali się w dzisiejszych czasach, kiedy ten przekrój silnikowy to raczej małe jednostki. W kwestii awaryjności sprawa jest arcyciekawa, bo to trzy generacje Laguny i to mamy do czynienia z taką sinusoidą jakościową, bo tak, pierwsza generacja miała super opinię, natomiast druga dostała ksywę królowej lawet. Jak jest z trzecią generacją? No, wysoka jakość obecna, to niewątpliwie, ale niesmak po dwójce mocno odbił się na sprzedaży właśnie tego samochodu. Natomiast oczywiście jakieś problemy się pojawiają. Silnik 1.6 może mieć problemy z kołem zmiennych faz rozrządu. Wolno ssące 2 litry to dobry motor, ale nie przepada za instalacją LPG. Istnieje groźba wypalenia gniazd zaworowych, a do tego regulacja luzów zaworowych odbywa się za pomocą tak zwanych szklanek. Dwulitrowe turbo to silnik niemal idealny, trwały, dość oszczędny, bez problemu nadający się do zasilania LPG. Problemem natomiast mogą być zużywające się cewki zapłonowe albo po pewnym przebiegu turbina będzie wymagać regeneracji, ale tutaj raczej nie jest to wada fabryczna. 3,5 litra V6 to inna liga pod względem kosztów serwisu, pomimo tego, że jest trwały i raczej bezawaryjny. Ciekawostką jest fakt, że to konstrukcja powiązana z silnikiem stosowanym w takim aucie jak Nissan 350Z. Silniki diesla to trudny wybór. A wiecie dlaczego? Bo w sumie każdy jest godny polecenia.
1.5 dCi to już poprawiona konstrukcja z wtryskami Siemensa, a problem obracania się panewek stał się marginalny. Jest wielu, którzy zarzucają tej jednostce, że jest za słaba do segmentu D, za to nie ma bardziej oszczędnego silnika w tym modelu. 2.0 dCi to szeroki zakres mocy i wysoka trwałość, natomiast im mocniejsza wersja, tym większa szansa na problemy z DPF-em. 3-litrowy diesel też należy do tych udanych, choć ta konstrukcja od Nissan Renault jest czasem kojarzona z silnikiem Isuzu, który napsuł krwi wielu jego użytkownikom. Jak to w dieslach, problemem jest koło dwumasowe, zawór EGR i DPF, a właściwie FAP dzięki piątemu wtryskowi, który pomaga go wypalać. Ogólnie w dieslach wiele rzeczy może pójść nie tak. To na przykład pękająca rura intercoolera, czy nietrwałe poduszki silnika i skrzyni, co może przekładać się na wibracje w kabinie. Oczywiście większość problemów może wynikać z tego, jak samochód jest utrzymany przez poprzedniego właściciela i czy był na bieżąco serwisowany. Zawieszenie w tym modelu całkiem proste. Z przodu MacPherson, z tyłu belka skrętna. Były głosy, że tak proste zawieszenie nie przystoi w tej klasie, ale z perspektywy kosztów jest to bardzo dobra wiadomość. Układ 4Control, który tutaj zastosowano, jest naprawdę niezawodny i stosunkowo prosty w razie ewentualnych problemów. Ja teraz sobie na przykład jadę po rondzie, no i tak jak już wspominałem, tylne koła skręcają się przeciwnie do tych przednich, przez co to rondko objeżdżamy sobie całkiem elegancko. Małe problemy mogą pojawić się, jeżeli posiadamy w naszym autku elektryczny ręczny. To zapiekanie się linek czy zacisków. Ot taka przypadłość. Skrzynie biegów manualne nie są zbyt trwałe i zdarza się, że wyją łożyska. Automaty dwusprzęgłowe to wybór podwyższonego ryzyka, chociaż ich użytkowanie daje frajdę. Z drobnych problemów z tym samochodem to jeszcze matowiejące reflektory, problemy z kartą dostępu czy wariujący czujnik ciśnienia w oponach. Spójrzmy teraz na zestawienie kosztów utrzymania oraz napraw. W pierwszej tabeli koszty przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta używanego. W drugiej tabeli koszty poważniejszych napraw mechanicznych oraz blacharskich. Jeżeli szukacie części oraz akcesoriów motoryzacyjnych, chyba nie muszę Wam mówić, że gorąco zapraszam na Otomoto Części. Przygotowaliśmy odpowiedni link, widzicie go teraz w górnym rogu ekranu i znajdziecie w opisie tego filmu. Czas na tradycyjne podsumowanie. Co spodobało nam się w Lagunie trzeciej generacji? To sensowne koszty utrzymania, udana gama silnikowa i design w wersji coupe. A minusy? Estetyka w wersji liftback i kombi, a w wersji coupe to mało miejsca w drugim rzędzie i wąski otwór załadunkowy do bagażnika. Lagunę trzeciej generacji mogę śmiało podsumować jako model udany. Niestety ginący w gąszczu Passatów, Insignii czy Mondeo. A Laguna w wersji coupe jest naprawdę nietuzinkowa i może zachwycić projektem na zewnątrz i wewnątrz. Wierzę, że odcinek Wam się podobał. Widzimy się na kanale OTOMOTO News już w kolejny czwartek. Do zobaczenia.